Cześć, dzień dobry, witam Cię w naszym kolejnym wideo. Dzisiaj opowiem o temacie nieco kontrowersyjnym, aczkolwiek jak się przekonasz z tego wideo, wcale nie tak bardzo, ponieważ AI to nie ryzyko, jak wielu uważa, przynajmniej w tym kontekście, o którym ja dzisiaj będę mówił, ale AI to szansa i o tym właśnie dzisiaj Ci powiem, jak tą szansę wykorzystać, jak tą szansę przerobić na swoją korzyść i swoją wartość, szczególnie jeżeli pracujesz z systemami zarządzania, w jakości, z procesami czy w audytowaniu. Na początek tego wideo chciałbym zaprosić Cię do dwóch rzeczy. Po pierwsze, jeżeli interesuje Cię temat rozwijania AI w systemach zarządzania, w audytowaniu, w procesach, to jeżeli jeszcze tego oczywiście nie robisz, polecam Ci subskrybować nasz kanał, ponieważ bardzo dużo już o tym nagrywamy darmowego wideo, a wkrótce będzie tego jeszcze więcej. Po drugie, jeżeli interesuje Cię, jak wykorzystać gotowych agentów AI do każdego obszaru wymagań normy ISO 9001, czyli jak spełnić poprzez gotowych, sprawdzonych agentów AI wszystkie wymagania, wszystkie punkty normy, jak skutecznie utrzymywać i zarządzać jakością, to zapraszam Cię również na nasz webinar, który odbędzie się w najbliższą środę. To jest 21 maja o godzinie 20. Link do tego webinaru znajdziesz w opisie tego wideo, gdzie wraz z Arturem Mydlarzem i Szkołą Jakości pokażemy, jak zbudowaliśmy 40 agentów AI i jak można ich jako gotowych asystentów wykorzystać w systemach zarządzania na niesamowitym poziomie zarówno skuteczności, jak i optymalizacji czasowej. Więc to jest to, co na początku chciałem Ci wskazać. Więc zajmijmy się tematem dzisiejszym, merytorycznym, czyli czy AI zastąpi ekspertów w zakresie zarządzania jakością, w zakresie utrzymania systemów zarządzania i audytowania. I tutaj oczywiście patrząc na to literalnie, to tak nie będzie. Natomiast na pewno zastąpi nas w wielu operacjach i to słowo zastąpi może ma bardzo negatywny wydźwięk, natomiast popatrz na to jako na szansę. Ponieważ to nie jest tak, że od jutra przyjdziesz sobie do pracy i tej pracy już dla ciebie nie będzie, ponieważ AI nie usiądzie na twoim miejscu pracy i nie zacznie nagle wykonywać wszystkich twoich czynności, nie będzie myśleć za ciebie, Ale zastąpi Cię w wielu procesach, w wielu operacjach powtarzalnych, żmudnych, analitycznych, czy tak zwanego wypełniacza, wypełniania czegoś, pisania czegoś, ponieważ AI świetnie to robi. Robi to, nie ukrywajmy, szybciej od nas i jeżeli jest to dobrze skonstruowany agent AI, to potrafi to zrobić czasami nawet, ja się przyznaję, ode mnie skuteczniej i optymalniej. I to jest to, co już udało nam się nie tylko potwierdzić w teorii, ale już w praktyce, ponieważ wdrożyliśmy już kilka systemów zarządzania, między innymi jakością, środowiskiem właśnie w 100% opartych o agentów AI, o czym będę mówił między innymi na najbliższym webinarze. Więc AI nie zastępuje nas jako ludzi, jako pracowników, ale jest dla nas świetnym wsparciem. I to, co na pewno mogę wskazać, to AI na pewno zastąpi wszystkich ludzi, którzy po prostu nie będą umieli się nim posługiwać i nie będą potrafili wykorzystać go do swojej pracy. Dlaczego zastąpi? Ponieważ inne osoby, które będą potrafiły wykorzystać AI, będą potrafiły tworzyć agentów AI, będą potrafili pracować z tymi agentami AI, po prostu będą w stanie w krótszym czasie wykonać więcej, optymalniej i skuteczniej. Dlatego między innymi te osoby ze wsparciem AI będą mogły zastąpić te osoby, które tego nie potrafią robić. No właśnie, tak mówię o tych agentach AI, czyli właściwie co to jest? To są gotowi asystenci, których Ty tworzysz lub ktoś za Ciebie może stworzyć, tak jak my to zrobiliśmy w ramach właśnie naszego webinaru, który 21 maja o godzinie 20 pokażemy, jak to się stało i co tacy agenci, których my przykładowo stworzyliśmy, potrafią robić. Zacznijmy od początku, czyli świetnie identyfikują czynniki wewnętrzne i zewnętrzne oraz strony zainteresowane i ich wymagania dla systemów zarządzania. Rewelacyjnie realizują analizy SWOT, ale nie tylko analizy SWOT w tych czterech obszarach, czyli szanse, zagrożenia, słabe, mocne strony, ale wręcz planują postępowanie z tym, co zidentyfikują dla każdego procesu i dla organizacji. Realizują procesy analizy, oceny ryzyka oraz planowania postępowania z ryzykiem. Świetnie planują cele jakościowe, zmiany w systemie, piszą procedury i instrukcje, planują postępowanie z ofertami, z klientami, świetnie radzą sobie w zarządzaniu niezgodnościami, zarówno w ich opisywaniu, we wsparciu Cię w analizie przyczyn źródłowych z wykorzystaniem znanych metod jakości, takie jak choćby diagram Ishikawy czy 5 razy dlaczego.
Rewelacyjnie pomagają Ci zarządzać doskonaleniem, to znaczy planują, podsuwają Ci szereg, nawet dziesiątki pomysłów dotyczących działań korekcyjnych, korygujących, zapobiegawczych. Również rewelacyjnie potrafią przygotować, wesprzeć Cię w przygotowaniu całego procesu audytu, od harmonogramu audytów, planowania audytów, przygotowanie pytań audytowych, przygotowanie raportu z Twoich notatek audytowych. Również świetnie wspierają Cię choćby w przygotowaniu przeglądu zarządzania, w programach edukacji wewnętrznej, budowaniu świadomości. W ciągu kilku sekund przygotowują Ci wieloslajdową, rewelacyjną prezentację. I to są tylko wycinki tego, co agent AI potrafi robić i co my opracowaliśmy właśnie dla Ciebie, więc warto być na naszym webinarze i to właśnie sprawdzić. Więc jak wykorzystać AI już dzisiaj? Przede wszystkim warto nauczyć się tego, jak działa sztuczna inteligencja, jak działają agenci AI, jak tworzyć takich agentów. Tworzyć ich bez żadnego programowania. Tworzysz ich tak samo, jak umiesz tworzyć, pisać procedury, tak samo nauczysz się pisać agentów AI i tworzyć ich w bardzo prosty sposób, w taki sposób, że później ten agent będzie wspierał Cię w każdej Twoim procesie, w każdej Twojej operacji, ponieważ tych agentów możesz wykorzystać nie tylko w obszarze systemów zarządzania, ale tak naprawdę w każdym obszarze administracyjno-biurowo-analitycznym w Twojej pracy, w Twoich procesach biznesowych, w Twojej firmie. Więc warto nauczyć się ich tworzyć, warto pozyskać wiedzę, jak takich agentów tworzyć, jaka jest struktura takiego agenta. My taką strukturę również przygotowaliśmy i taką strukturę będziemy pokazywać. Jeżeli poznasz tą strukturę, według tej struktury nauczysz się tworzyć takiego agenta, to możesz w każdym obszarze go wykorzystać. Dlatego warto właśnie tego się uczyć. Tak samo jak kiedyś uczyliśmy się wykorzystywać Excela w zarządzaniu niezgodnościami, w zarządzaniu CAPA-planem czy doskonaleniem, tak samo dzisiaj uczymy się nowej technologii, która jeszcze lepiej potrafi nas w tym wszystkim wesprzeć. No i to wszystko właśnie wraz z Arturem pokażę na najbliższym webinarze, dlatego mam nadzieję, że Ciebie tam nie zabraknie. Link jeszcze raz pod tym wideo. Jeszcze raz chciałbym zaprosić Cię do subskrybowania naszego kanału, ponieważ takie właśnie treści, a już wkrótce wiele praktycznych case'ów będziemy pokazywać praktyczne możliwości wykorzystania AI w systemach zarządzania, w audytowaniu, w formie również darmowej na naszym kanale. Dlatego warto nas subskrybować, obserwować. Jeżeli to wideo Ci się podobało, również warto zostawić nam lajka w górę. A jeżeli uważasz, że ktoś jeszcze, może ktoś z Twoich znajomych, z Twojej firmy powinien być na naszym webinarze, powinien zobaczyć możliwości, jakie może stworzyć dla Ciebie sztuczna inteligencja, to warto z tym się zapoznać. Więc mam nadzieję, że do zobaczenia i dzięki za dzisiaj poświęcony czas.